W poprzednim filmie montowaliśmy drzwi z ościeżnicą, ale mieliśmy tam mały problem, bo nadproże było za wysoko i ten otwór uzupełniliśmy płytami gipsowo-kartonowymi sklejanymi na klej. No i właśnie ten sam klej postanowiłem zrobić mu mały test. Jest to klej montażowy firmy BISON. Jest to taka akrylowa receptura, kremowa. Miło, że nie śmierdzi, jest bezzapachowy. No i skleimy takie dwie płyty. Damy im wyschnąć na jeden dzień i jutro zobaczymy, jak będą się trzymać. Jeszcze odrywam, przykładam jeszcze raz. Tak głosiły mądrości, że można uzyskać wtedy maksymalną wytrzymałość. Płyty jeszcze obrócę pod kątem, bo będzie wtedy łatwiej odrywać, będzie większa dźwignia niż takie dwie równolegle przylegające do siebie płyty. Tak to tutaj wyglądało. Bo będzie wyglądać. Najpierw robimy testy, a potem przyklejamy. A w międzyczasie zajmiemy się klejeniem ościeżnicy, a konkretnie opaski, która niechcący miała mały wypadek, bo klej możemy też używać do klejenia drewna. Tak to klej uniwersalny do wszystkiego. Mamy posmarowane elementy po obu stronach i klej jest spoko, bo nadaje się i do poziomych, i do pionowych elementów. Na poprzednim filmie mieliśmy taki przykład, jak najtańszy klej się nadaje do pionowych elementów, które odstawały. A na deser zajmiemy się jeszcze panelami podłogowymi, bo nie ukrywajmy, trochę nieumiejętnie układałem. Są tam tańsze panele i zrobiła mi się tutaj taka szczelina i ciągle zaczepia, jak się po niej chodzi. Więc okleiłem krawędzie taśmą malarską i uzupełnię tą szczelinę klejem. Oczywiście można by stosować kit do drewna, ale i to jest akryl, i to akryl. A że już tubka mi się prawie kończy. Taką kupować nową na pół metra podłogi. To użyję to do końca, z ciekawości zobaczymy. Trochę ciężko to jedną ręką wyciskać. To już końcówka. Ale tutaj pościskaliśmy, pościskaliśmy i się dało. A teraz profesjonalne nakładanie fugi. Jak to silikon, można używać jakiejś szpatułki, japonki, albo wersja Janusz, czyli po prostu palcem przejedziemy i też będzie dobrze.
Najważniejsze, że już woda mi tam nie będzie wchodziła przy myciu podłogi, może mi te panele nie spuchną. Taki mamy efekt końcowy. Może kolor trochę zbyt jasny, ale mi to jakoś tam nie przeszkadza za bardzo. Zawsze mogę potem sobie to kredką pomalować do drewna. Minął dzień, wracamy do naszego testu wytrzymałości kleju BISON. Coś tu chrupło, ale to chyba nie klej, tylko płyta. Tak jak widać, to płyta pękła, więc klej jest mocniejszy od materiału, który skleja. Czyli do tego nadproża jest jak znalazł. Jestem bardzo zadowolony, w przeciwności do innego taniego kleju, który był na filmie z ościeżnicy, który spływał, kapał i nie trzymał elementów pionowych. Ten to naprawdę spoko. Cena podobna. No i nie śmierdzi, tak jak tamten.